Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w ten piątkowy poranek. Niestety pogoda za oknem, tak jak i Bitcoin, niezbyt dobra, ale przeanalizujemy sobie tutaj Bitcoina, zobaczymy, co w trawie piszczy. Powiem Wam, co moim zdaniem może się w najbliższym czasie wydarzyć, także zapraszam do oglądania. Oczywiście zanim przejdziemy tutaj do analizy, jak zawsze wielkie podziękowania dla Was za wszystkie lajki i pozytywne komentarze. Dobra, przejdźmy sobie do Bitcoina. I tak jak w ostatnim odcinku rozmawialiśmy tutaj w środę, przed ogłoszeniem tutaj decyzji przez Fed, tak, czy oni doprowadzą tutaj do jakiegoś crashu na rynkach, czy też nie, czy zdecydują się podnieść tutaj stopy procentowe o te 75 basis points. Ostatecznie podnieśli o 0,5%, czyli o 50 basis points. No i jak tutaj widzieliście, rynki tutaj zareagowały bardzo pozytywnie, tak, bardzo pozytywnie. Tutaj Bitcoin zareagował bardzo pozytywnie, Dow Jones, S&P. No jednak w dniu wczorajszym, kiedy omawialiśmy sobie tutaj taką pokrótce sytuację, co się dzieje na Bitcoinie, tutaj na Patreonie, mówiłem o tym, że w momencie otwarcia tej tutaj wczorajszej świecy powyżej tej dwudziestki, my momentalnie utraciliśmy jej wsparcie i momentalnie utraciliśmy ten poziom Golden Ratio 39 tysięcy, co niejako było tutaj delikatnym zwiastunem tego, że zejdziemy niżej. Ok? Od razu powiem, że nie spodziewałem się aż takiego dramatycznego spadku. We wczorajszym filmiku tutaj bardziej celowałem w ten poziom 786 jako poziom do utrzymania. No jednak zobaczyliśmy tutaj bardzo mocny zjazd i to nie tylko na Bitcoinie, bo też i na S&P, i na Dow Jones. Także tutaj w obecnej chwili te wszystkie rynki są ze sobą bardzo, bardzo mocno skorelowane. Jeżeli chodzi tutaj o ten wykres, który obserwujemy, no to tak jak wcześniej rozpatrywaliśmy tą korektę tutaj od tego szczytu, od tego odrzucenia na poziomie 48 200 około. To będzie nasza fala A, fala B z impulsem tutaj i ta korektywna fala C, tak? No i teraz w tym momencie na dobrą sprawę chciałem <laughs> powiedzieć, że no gdyby nie te wczorajsze tutaj, ta wczorajsza niedźwiedzia świeca, uznałbym, że ta nasza fala piąta i ta fala ABC tutaj korektywna jest zakończona i nakładamy pierwszy impuls, tak? Oczywiście może to być później korektywny ruch, potem znowu impuls, korektywny ruch i znowu impuls. Jednak moim zdaniem Tutaj niejako, co zaraz Wam pokażę na innym wykresie, moim zdaniem to jednak był po prostu fake out i my wciąż kontynuujemy tą falę piątą korektywną, żeby dokończyć tą makrokorektywną falę C, tak? Gdzie jest dołek? No bardzo ciężko powiedzieć, tak? Już od pewnego czasu mówiłem tutaj o potencjalnym reteście tego swing low na poziomie 34 300. Mówiłem również o tym w ostatnim odcinku w środę, że jeżeli dojdzie tutaj do jakiegoś załamania rynku, ja spodziewałbym się, mimo tych prognoz 32, 31, 30 tysięcy od wielu osób, ja jednak spodziewałbym się, że ten poziom tutaj 34 tysiące utrzyma. Oczywiście nic nie jest gwarantowane, to są tylko i wyłącznie predykcje, analizy, bo tak naprawdę no, nikt nie wie, co się wydarzy, tak? Ewidentnie widać, no, że rynki są słabe, niepewne, skorelowane ze sobą i tak naprawdę no, ciężko przewidzieć, co się tutaj wydarzy, tak? Ja osobiście myślę, że jest tutaj potencjał na to, żeby zobaczyć jeszcze niższe wartości na Bitcoinie, co niejako z perspektywy naszego potencjalnego short squeeze'u, o czym rozmawialiśmy, będzie niejako pozytywne, gdyż większe wykreowanie tutaj bólu na rynku spowoduje większą liczbę shortów, tak, które też będzie trzeba później zrobić liquidation. Tutaj pojawiły się takie słuchy, że ta bycza świeca niejako miała za cel zniszczyć tutaj te krótko, bardzo takie over leverage shorty, zaś ta wczorajsza świeca, bardzo taka agresywna ku dołowi, miała tutaj doprowadzić do tego, że wszystkie krótkoterminowe na wysokiej dźwigni longi zostały też liquidated, tak? Czy to jest prawda, czy nieprawda? No również, wiecie, w 100% ciężko jest powiedzieć, jednak my myślę na tyle wszyscy się orientują, że rynki są manipulowane, że jest tutaj jakakolwiek kombinacja, tak, żeby wszyscy market makers i giełdy zarobiły <clears throat> kasę, tak? Jak sobie przejdziemy tutaj do tego wykresu, rozmawialiśmy tutaj o tej formacji Falling Wedge, która, tak jak mówiłem, jest bullish reversal pattern, czyli jak wpadacie do niej, to później wychodzicie i zmieniacie trend, w którym jesteście, tak? Jest to odwrotność formacji Rising Wedge, która jest niedźwiedzią formacją. No i niejako można powiedzieć, że doszło tutaj do próby wybicia z tej formacji, jednak z braku konkretnego volume zobaczyliśmy tutaj fake out, tak? I cena momentalnie nam zanurkowała.
I ponownie tutaj raczej dość głębokie tutaj nurkowanie zobaczyliśmy po tym wybiciu. Raczej też spodziewałbym się tego, że utrzymamy tą linię tutaj trendu i docelowo ten poziom 786, tak? Także tutaj ten dip był dość konkretny. I tak jak Wam mówiłem wcześniej, każdy breakout bez volume, bez podparcia odpowiednim volume zamieni się w fakeout. A dlatego też możecie mieć najlepszy breakout na świecie, najbardziej byczą czy też niedźwiedzią formację, jaką tylko wymyślono, ale jeżeli nie ma tutaj odpowiedniego volume, to ona po prostu okaże się klopsem. Przypomnę jeszcze, że w momencie, kiedy utraciliśmy tą dużą formację, ten Ascending Triangle, trójkąt z wznoszącą linią wsparcia, jesteśmy w drodze do 34 300. W momencie utracenia teraz tej formacji Falling Wedge, gdyż niejako jest breakout ku dołowi, tak, co widzicie, my już mamy potwierdzenie tego breakoutu, gdyż otworzyliśmy nową dzienną świecę poniżej tego patternu. Nasz cel jest również na poziomie 34 300. Na tym samym poziomie jest też nasz lokalny dołek, nasze swing low. Czy to oznacza, że dojdziemy do tego poziomu? Potencjalnie tak, jednak rynek, a szczególnie tutaj rynek kryptowalut i bitcoina pokazuje to, że jak wszyscy czegoś się spodziewają, to znaczy, że będzie inaczej, tak? Co mam na myśli? Albo będzie głębsze wodowanie do retestu tej tutaj swing low na poziomie 33 tysiące około, albo po prostu zobaczymy odbicie, tak? Gdyż rynki są bardzo, bardzo, bardzo chimeryczne. I jak rzucimy sobie szybko okiem na Dow Jones, no widzicie czarno na białym, co się wydarzyło, tak? W dzień, kiedy Fed tutaj karmił nas dobrymi wiadomościami, gdyż też niejako powiedzieli, że na dobrą sprawę całkowicie odsuwają się od pomysłu, żeby podnosić stopy o 0,75%. Również zobaczyliśmy tutaj pompę na Dow Jones i w dniu wczorajszym brutalne odrzucenie tutaj na tej dziennej dwudziestce, tak samo jak to miało miejsce w przypadku Bitcoina, no i wodowanie w dół. Jak zobaczycie sobie na S&P, bardzo podobna sytuacja, tak? Mega pompa, przebicie tego tutaj boksu wsparcia, pomarańczowego boksu, brutalne odrzucenie na dziennej dwudziestce i wodowanie w dół. Ponowne utracenie kluczowego wsparcia. Chciałem Wam tylko przypomnieć, rozmawialiśmy już o tym, że na dobrą sprawę tutaj uklepał nam się ewidentny taki lokalny dołek na tym poziomie, co sobie go tutaj zaznaczymy. Przypuszczam, że będziemy mogli sobie tutaj powiększyć ten box do tego poziomu, gdyż tutaj też mamy knoty i widać, że ten poziom niejako w całości stanowi tutaj solidne wsparcie. Tutaj też jest wsparcie na tych knotach, ale na razie niewielkie. Także moim zdaniem w momencie utracenia obecnego poziomu na S&P jest potencjał zobaczenia tutaj ostrego wodowania o kolejne 5%, co oczywiście też zaafektuje, tak myślę, cenę Bitcoina, tak? Także na pewno rzeczy, <clears throat> na które tutaj trzeba zwrócić uwagę. Rozmawialiśmy o potencjalnym short squeeze. I teraz, jak sobie zobaczycie, ja Wam mówiłem, że ja osobiście obserwuję tutaj Bitfinexa, dlatego że moim zdaniem jest tam najwięcej institutional money i oni niejako byli w stanie wcześniej określić, można to powiedzieć, lokalne szczyty, jeżeli możemy tak to nazwać, tak. Tutaj sporo shortowali na początku tego roku, ale przede wszystkim, muszę to troszkę powiększyć, przede wszystkim tutaj shortowali już w grudniu, tak, pod koniec listopada, kiedy mieliśmy ten ostatni szczyt Bitcoina. No i tutaj też ostro shortowali od maja do czerwca, tak, zeszłego roku, czyli niejako oni tutaj byli w stanie, nie chcę powiedzieć, że w 100%, ale w dużym odsetku procentowym niejako przewidzieć jakieś tutaj szczyty czy też górki, tak. Jeżeli chodzi o liczbę shortów w obecnej chwili na Bitfinexie, jest to 2628 pozycji. Jeżeli przeniesiemy się zaś do longów, zobaczcie, co się stało z longami w momencie, kiedy ta cena nam spadła w dół. Mamy 48 tysięcy longów. Jak to się ma do 2600 shortów? Moim zdaniem instytucje, czy też institutional money, jakkolwiek chcemy ich tutaj nazwać, przewidują dalsze wzrosty. Czy to będą swingi, short trady, czy long trady, nikt tego nie wie. Jednak myślę, że warto sugerować się czymś takim jak Bitfinex, który teoretycznie ma największą liczbę wielorybów skupioną jakby na jednej giełdzie, niż czymś takim jak Bybit, tak, gdzie 90% to jest praktycznie retail, ok? A my wiemy, że retail niejako no, będzie się sugerował tym, co widzi i tym, co ludzie mówią, tak? Czyli 20 tysięcy To oczywiście może do tego dojść, no ale na obecną chwilę myślę, że warto tutaj, jeżeli już mamy się czymś sugerować, to lepiej sugerować się tym, co robią potencjalnie wielcy gracze, a nie małe ryby. Przejdźmy sobie jeszcze na chwilę na koniec do DXY. Również w dniu wczorajszym poruszyłem ten temat na grupie. Po zobaczeniu tej pompy, tutaj była konsolidacja DXY powyżej tego kluczowego poziomu 103 i w momencie, kiedy Fed ogłosił ten pozytywny news, no uznajmy to za pozytywny news, że podnoszą stopy procentowe tylko o 0,5%, w momencie, kiedy S&P, Dow Jones i Bitcoin mieli pompę, DXY utraciło ten poziom i potencjalnie oczekiwaliśmy tutaj korekty. Ja mówiłem o tym, że spodziewam się zejścia tutaj do tego poziomu tej dziennej dwudziestki. Mówiłem też o tym, że to overextension robi się tutaj coraz mniejsze. Na tygodniówce wciąż wygląda to kosmicznie i potencjalne zejście w razie załamania DXY do poziomu 98 jest jak najbardziej możliwe. Zaś na miesięcznym no jest tutaj już mega, mega to overextension widoczne, tak? Ale wracając do dniówki i do myśli, którą tutaj miałem, w momencie, kiedy wczoraj omawiałem ten wykres DXY, osobiście spodziewałem się tutaj po zobaczeniu tej świecy zejścia tutaj po retest tej dziennej dwudziestki, czyli tutaj do poziomu 100, niespełna 102. Jak widzicie, no było to 102,34. I kiedy rynki się załamały, DXY po raz kolejny wzrosło i niestety odzyskało ten swój poziom powyżej tego poziomu 103. No i teraz pytanie, co się wydarzy dalej, tak? Myślę, że kolejny wzrost DXY i marsz tutaj DXY ku górze, no niestety zefektuje też cenę Bitcoina, tak? Gdyż wciąż ta korelacja Bitcoin DXY jest widoczna i w momencie, kiedy DXY rośnie, w wielu przypadkach, dajmy na to, że będzie to 60, może 70% w danej chwili cena Bitcoina idzie w dół. Także tutaj ta tygodniowa świeca na DXY bardzo dużo nam powie, czy ten knot to była tylko taka chwilowa czkawka, czy faktycznie jest tutaj potencjał, żeby DXY już w tym momencie otworzyło nową tygodniową świecę poniżej tego poziomu 103.
i dojdzie do delikatnej tutaj wyprzedaży dolara i ten poziom DXY nam spadnie. Myślę, jeżeli nowa świeca tygodniowa otworzy się powyżej po raz kolejny tego poziomu, jest tutaj spory potencjał ku temu, żeby ta wartość DXY nam jeszcze wzrosła, co oczywiście niejako dotknie rynki tradycyjne. Ok? Dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że miał on wartość dodatnią. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Bądźcie bezpieczni, jak to mówią. Jeżeli tradujecie, uważajcie, bo rynek jest bardzo nieprzewidywalny. I zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Hej!